Siemano! Z tej strony Ponury Grzybiarz, a dzisiaj gramy sobie w luźną gierkę pod tytułem The Sims Średniowiecze. E, chyba każdy zna, bo bardzo znana gra. Oczywiście dzisiaj może materiał jakiś z kamerką w końcu, bo będę sobie tylko wypróbowywać te materiały z kamerką, jak one będą działały. I w tym odcinku sobie pochodzimy trochę po tym świecie naszym. Niech się to tylko nam szybko załaduje. A w tym czasie ja coś pogadam. Nie, coś tak dzisiaj. Dobrze. Teraz sobie zrobimy najnowszą grę. I chcę właśnie w tej grze nazwać moje królestwo, czyli mm, grzybiarnia. Ale wymyślam. Dobra. To będzie grzybiarnia. Tak. Jeżeli możecie zobaczyć moje stare, głupie światy, które jak byłem jeszcze mały, to robiłem. No. Więc, no. Nie obwinać mnie. Każdy jak jest mały robi jakieś głupie rzeczy. Nikt się jeszcze wtedy nie pamięta. E, dobra. Światło mam. Teraz sobie posiedzę. Mam, widzicie, mam większe krzesło do nagrywania, ale mam w tym domu to normalnie zaopatrzone wszystko. Niech się troszeczkę szybciej to załaduje. Dobra. Królestwo załadowane. A teraz czas stworzyć monarchę naszego tutaj. W tym oto menu monarcha. Wybierz monarcha. Ja sobie stworzę akurat monarcha. Kurde, ale mało F P S-ów. Ping, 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 ping. Tu, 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 tu. Siemano, z tej strony jakaś fajna pani, kobitka i dzisiaj nagrywam sobie z moją kobietą małą. Yy, co najpierw może płeć? Taką... Hmm. Co ja już wymyślam tutaj w tych imieniach monarchy. Tak tylko dzisiaj sobie pogramy w... Tak jakby... Tak potworzymy sobie sima, żebyśmy mieli dodatkowe rzeczy takie. O, jaki murzyn. <laughs> Lol. Dobra, nie będę tutaj troszeczkę wiek skóry. Lol, ej, co to jest w ogóle?
Ja bym nie chciał zauważyć, ale ten wiek skóry mnie to wkurza. Co zrobię tak, o, takiego napakonow-, napakowanego, nie? Taki napakowany tutaj człowieczyna jest trochę. O! Dobra. O Jezus, jeszcze się... Widzieliście to? Jaki normalnie debil. Śmiał się sam z siebie. Dobra, cechy wybierzmy. Weźmie, ja sobie zrobię dobry, bo ja będę dobrym monarchą, wiecie jak to tam. Bo poszukiwaczem przygód każdy może być, a tutaj ja zawsze robię bezsensny, bezsenny. Bo to jest takie, no wiecie, daremne po prostu. Dobra, to jedziemy. Tutaj mamy, y, widzicie, takie różne. Ja sobie wezmę akurat tą, nie wiem czemu, ale nie, wiecie co? Te nawet irokezy bardzo stylowe były w średniowieczu. Nie wiem, czy tak naprawdę było, ale naprawdę styl, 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 motherfucker, styl, styl, motherfucker. Dobra. Jeszcze musimy brwi sobie dorobić. Hmm, jakie by to brwi? Słuchajcie, słuchajcie, patrzcie i podziwiajcie moje brwi. What the fuck? Co to są za brwi? Dobra, nie wnikam. Czasami mogą być tutaj la lagi, ale to tam, to zawsze się każdy przeżyje. Podziwiajcie moje wąsy, yy, moi wierni monarchowie i duchowni. To jest mój wąs. Serio, ja tak będę wyglądać. Możecie się ze mnie śmiać, ale jestem poważnym człowiekiem i naprawdę dbam o moje królestwo jak najlepiej potrafię. Oczy będę mieć wielkie i takie niebieskie, nos będę mieć taki, taki wiecie, old style, normalnie Francuz. Wiecie, Francuzi tak wyglądają. Bez obrazy Francuzi. Lol, co? Naprawdę, Francuzi bez obrazy. Ale jestem normalnie żartobliwy. Ojejku. Dobra. Weźmy sobie taki strój takiego typowego, wiecie, takiego napakowańca. Zbiję cię moim mieczem. Myślisz, że taki koksu z ciebie, a tak naprawdę to nie. Dobra. Już zrobiliśmy wszyscy, całego monarchę. Teraz już możemy powrócić do naszego głównego menu. Siema. Dobra. Już nie będziemy nic wyposażać, tylko od razu idziemy na pierwszą misję taką i potem zakończymy już ten nasz miły odcinek. Dobra, misję. Tutaj trzeba misję wybrać. Jeżeli wiecie, to jest mój taki trochę poradnik, pierwsze kroki. Dobra, misje wybrane. Teraz czas poczekać, aż załaduje nam się nasze nowe królestwo. Jestem niepodniecony. Jestem. Spokojnie. Dobra. Siemano, z tej strony Lord. Ja, mój lord. I teraz, dobra, milordzie. Idziemy do góry. I teraz, co by tutaj zrobić? Te filmiki oczywiście będę wrzucać później, jak ogarnę sobie jakiś program do robienia tego. Spoko.
Pierwsza nasza misja to jest wystrój się w zwierciadle na górze. Tutaj mamy zwierciadło i wystrój się. I to będzie pierwsza misja, którą zrobimy w pierwszym odcinku. No i to będzie później już koniec. Na tyle to będzie już w tym odcineczku naszym. No, to pożegnajcie się z Lordem Grzybiarzem, a ja tutaj się z wami żegnam. Do zobaczenia, na razie i pa. Ja